Hej, cześć, witam was ludzie, ja jestem Szymon, a to taki nietypowy odcinek, bo sobie postanowiłem otworzyć parę pojemniczków z naklejkami i jeszcze 7 skrzynek, które mi dropnęły podczas grania w CS-a. Tak, <laughs> zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że będzie kozak. No dobra, więc co, zaczynamy, nie? Dobra, patrzymy sobie, jakie tutaj są te naklejki, może zbadaj. O kurczę. Fajna taka naklejka. To mi się tak szczerze w ogóle nie podoba, ale no dobra. Otwieramy pojemnik, zobaczymy, co mi dropnie. O, i akurat ta, tylko że chyba w innym kolorze. Okej, otwórz pojemnik, sprawdzamy, co tu jest. To dawno już dropnąłem, ale ona jest fioletowa tutaj akurat. A tutaj jest niebieska. Okej. No to co, otwieramy pojemnik znowu i patrzymy, co mi tutaj dropnie, co mi dropnie. Okej. Znowu niebieska, cholera. Okej, na to wszystko to wydałem 3 euro na razie. Na skrzynki wydam więcej, bo ten, żeby otworzyć skrzynkę, to 10 euro i 10 centów trzeba. 10 euro, znaczy 2 euro i 10 centów. <clears throat> O kurczę. No kiepsko, kiepsko na razie to wygląda. Czekajcie, sobie tylko zbadam rynek, sprawdzę, ile sobie to kosztuje. Ta naklejka kosztuje akurat 15 euro. Czyli jakbym ją dostał i bym ją sprzedał, to bym już był na plus. Kurczę, no panowie i panie, no coś dzisiaj nie śmiga to, nie? Zbadaj. Okej. Otwórz pojemnik. Otwórz pojemnik. Patrzymy, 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 patrzymy. Ajajaj, znowu taka mech, taka. Czekajcie, ja sprawdzę, ile już mam. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tych niebieskich. Kurczę, no, dawaj. Chociaż żeby jedna się fajna jakaś trafiła. Kurde. Dobra, sobie ten, jak skończę to otwierać, sobie potem sprawdzimy, ile to wszystko kosztuje. Okej, może w sumie teraz skrzyneczkę otworzymy tak na szybko. Co tu możemy kosę dropnąć? Możemy fajną AWP też dropnąć. Co tu jeszcze jest takiego fajnego? No ten gloczek jest też taki spoko, nie? Fajnie wygląda, tylko że jest niebieski, ale no dobra, no to otwieramy. Tylko sobie muszę ten kupić. Hyc. Otwórz pojemnik. Ajaj, tetetka, no. Jakaś taka, no taka dziwna trochę, no ale okej. Dobra, otwieramy dalej te pojemniki. Hyc.
O panie, ale było blisko, kurde. Ajajaj. No normalnie milimetry, no. Ja pierdzielę, o, tu jest na przykład Virtus Pro. <laughs> Zbadaj rynek od razu. <laughs> Ta kosztuje 78 centów. 78 centów ona kosztuje. Ta też ładnie wygląda, tylko że ona jest ta chyba to jest, będzie ta najdroższa. Zaraz sobie sprawdzimy, zaraz sprawdzimy. Jo pierdziele, ta aż 56 euro kosztuje. Panie. <laughs> No to jest trochę 56 euro, to sobie mógłbym dobrą kosę kupić. Dobra, otwórz pojemnik. Ajajaj, dawaj, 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 ajaj. Chyba już ją mam nawet. Tak? Tak, mam, cholera. No dobra, to się jedną sprzeda. Otwórz pojemnik. Co my tutaj mamy? Zbadaj ten. A, to jest ta sama. Okej, otwórz pojemnik. Ajajaj, no ciężko, ciężko. Jakoś nie wypadają fajne naklejki. <laughs> Okej, zamknij. Jeszcze dwie, 3, 4, 5, 6 zostało. Okej. Są chyba cały czas te same. Tak, są cały czas te same. Otwieramy pojemniczek. I co mamy, i co mamy, i co mamy? Uuu, Virtus Pro, tak! Jest! To jest dobra naklejka. Zaraz sobie zobaczymy. Fioletowa naklejka. Zbadaj rynek. Ile ty kosztujesz? Uuu, panie, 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 czekajcie, czekajcie, ja sobie jeszcze raz sobie sprawdzę. Hyc, hyc, hyc. Ty kosztujesz 17 centów. <laughs> No nieźle, nieźle. Okej, otwórz pojemnik. Ajajaj, dobra, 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 co mamy, co mamy, co mamy? Uuu, <laughs> co to jest? Ale ładna, też fioletowa. Też fioletowa, zamknij. Sprzedaj na rynku społeczności. Zobaczymy, ile ona w ogóle kosztuje. Czekajcie. Gdzie ty jesteś, moja droga? Bo jakoś... Okej. Jakoś ciebie nie ma, widzę. W moim eku. Zbadaj na magazyn. Dobra, to później sobie sprawdzimy, ile ona kosztuje. Otwórz pojemnik. Okej. Otwieramy. Swoim nosem może teraz otworzę, to może będzie większe szczęście. Czekajcie. Dobra, raz, dwa, trzy. <laughs> Okej, otworzyłem nosem, zobaczymy. Co mi teraz dropnie. Ajajajaj, jakaś niebieska znowu, no dobra. Patrzymy, patrzymy. Sprzedaj na rynku. Ona, to ta kosztuje ile?
7 centów, okej. Kosztowała się 30 kiedyś, okej. W sumie mam je dwie aż. Mam je aż dwie. Okej. Nie wiem, co z tą naklejką, ale no dobra. Otwórz pojemnik. I patrzymy, patrzymy, co tutaj nam dropnie. Ajajaj, kolejna prawie fioletowa była niestety, ale no nie udało się. Dobra, ostatnie dwie pojemniki z naklejkami. Dawać, dawać jakąś dobrą. Proszę, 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 proszę. Uff, kurde. Ajajaj, dobra, big jakiś. <laughs> No to co? Teraz to nie wiem, czym otworzyć. Kurde, nie wiem, nie wiem. Dobra, palce <laughs> otwieram. Otwórz pojemnik. Dobra, czaty, znaczy ten komentarzyk. Ja zamykam oczy i nie patrzę, co to jest. Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. O, jakaś legendarna. Znaczy te, fioletowa, lol. To jest ta sama chyba. Tak, mam dwie te same. Fioletowe. Okej. No dobra, no to już ten po naklejkach. Teraz otwieramy pojemniki. Okej, widzę, że to jest te samo co w tamtym pojemniku. No, halo, przechodź do kasy, przechodź, przechodź, okej, przeszliśmy. Autoryzuj. Okej, otwórz pojemnik. Otwieramy, zobaczymy. O, to jest ciekawe, do tego akurat nie mam skina, to sobie zaraz założę. Otwórz pojemnik, hyc, otwieramy pojemnik. Okej, autoryzuj. Dobra, pięknie, otwórz pojemnik. Ajajaj, czaty, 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 znaczy czaciki, komentarzyki bardziej, ale okej. Okej, ładnie wygląda, ale jest niebieska. Okej, otwórz pojemnik. O kurczę, co to jest? Rzadki przedmiot. Specjalnie jeszcze jakiś, okej, no dobra. O, czy to jest jakiś fajny akacz? Tak, jakiś fajny akacz jest. Okej. Autoryzuj. Otwórz pojemnik. Jakiś fajny akacz. Może akacza się akurat trafi? Aug, aug, niestety, aug. No coś do tych skrzynek szczęścia nie mam. Otwórz pojemnik. Ajajaj, ajajaj. Otwórz pojemnik. No, dawaj, dawaj. Uuu, ale dobry akacz tutaj. Chociaż to będzie lepsze. Ale jak się ten akacz trafi, to też będzie dobrze. Dawać, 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 dawać. Co my tutaj mamy? Ale... Kurde, bida no. Bida z nędzą, no co ja wam powiem. Dobra, skrzynia. Otwórz pojemnik. Okej.
No, okej, dobra, ja tylko czekajcie, tylko sprawdzę, jak stoję z pieniędzmi. Z pieniędzmi stoję, okej, mam jeszcze 4 euro. Jeszcze 4 eurony. Dobra, otwórz pojemnik, hyc. Otwieramy. A wyskakuje nam znowu gówno, znowu. Niestety. <laughs> Dobra, otwieramy ostatnią skrzynkę. O, ten akacz też jest dobry. Ile taki akacz? 27 euro. Okej. Zbadaj na rynku. Taki to kosztuje 7. Taki to kosztuje 7. Okej, otwieramy. Tutaj autoryzuj. Okej. Otwórz pojemnik. Chyba kiepsko będzie. O, fioletowa. Fioletowa. Taka o, piękna. Zaraz sobie sprawdzimy, ile ona kosztuje. Fioletowa, hyc. Na rynku społeczności. O kurcze. O kurcze. Ta kosztuje 28 centów. 28. A te naklejki kosztują, nie kosztują ich. A nie, da się. Te naklejki fioletowe, które mam dwie, kosztują po 15. Tak, kosztują po 15 centów te fioletowe. Okej. No to co? Ile mam jeszcze pieniążków? Pieniążków na koncie, że tak powiem. Nagrywam 10 minut. Pieniążków mam jeszcze 2 euro i 37 centów. To może jeszcze pokupujemy naklejeczki. Tak, pokupujemy jeszcze naklejeczki. Oj, nie, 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 nie. Tak, tylko tutaj będzie. Dobra, to kupujemy. To trochę jeszcze potrwa. Autoryzuj. Ok. Hits. Hits. Ja pierdzielę. Jestem hazardzistą. Czy coś, nie wiem. Dobra, kupujemy. Hits. Hits. Ok. Ok. Kolejna. Hits. Ok. Czekamy, czekamy, czekamy. Czekamy. Ok. Jeszcze nawet nie liczyłem, ile kupiłem. Zaraz sprawdzę, ile mam hajsu. Euro 30, ok. Hits. Euro 17.
Hica. 97 centów. Hyc, ok. I jeszcze ostatnie. 70 centów. Ostatnie dwie. Mhm. Okej. Tak, dobrze mówiłem? Tak, dobrze. Nie mam już. Okej, okej, okej. Ekwipunek. Tu są, dobra. Otwórz pojemnik. To są cały czas te same naklejki, więc nie będziemy się tutaj długo rozmyślać nad tym i otwieramy. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. No dwie fioletowe w tym samym tym były i nie trafiłem. No to jest jakiś pech, czaty. Okej. Znaczy czaty, te komentarzyki oczywiście. Jakie czaty? Co mamy, co mamy, co mamy? Jakąś kolejną słabą naklejkę. Otwórz pojemnik. Otwieramy kolejny pojemniczek. Uuu, okej, okej, okej. Okej, tam była czerwona, ale niestety jej nie daliśmy rady <laughs> dorwać, że tak powiem. Okej. Kurczę. 10 centów to kosztuje. 10 centów ota. Okej, otwórz pojemnik. Hyc. Otwieramy, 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 otwieramy. Kurde. Cholera, aż sprawdzę. Otwórz pojemnik. Aż sprawdzę, co bym dostał, jakbym ją tą trafił. Tylko to była chyba czerwona, tak? Czy jaka to była? Chyba to była ta. Spadaj na rynku. 25 centów bym dostał za nią, okej. Okej. Otwieramy, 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 otwieramy. I mamy kolejną fioletową. Nice, podoba mi się. Okej, tutaj ona jest, spadaj. Już wam mówię, ile ona kosztuje. Oj, chyba jednak nie powiem. Będziemy musieli chwilkę poczekać. Otwórz pojemnik. Hyc. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. I co mamy? Ajajaj, kolejny jakiś szajs niebieski. Otwórz pojemniczek, otwórz pojemnik. Ajajaj, czaty, komentarzyki i wszyscy, nie wiem. Uuu, kurde, tego jeszcze nie miałem. Kozak, to jest ta, co kosztuje chyba z te 28 centów, tak?
Bum. Lipka, nie powiem wam, bo nie pokazują mi się na tym, na ekwipunku, ale to później sobie sprawdzimy. Okej. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. Co mamy? No tą samą, tylko że niebieską. Kurczę, ostatnie trzy, ostatnie trzy, ostatnie trzy. Kurde, kurde, kurde. Otwieramy, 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 otwieramy. Kolejna fioletowa i znowu fioletowa. Ajajaj. Kurczę, kurczę, kurczę. Otwórz pojemnik. Otwórz. O kurczę, ta to była jakaś, nie wiem. Otwórz pojemnik. Dobra, a jak jeszcze tak jakbym sobie sprawdził na przykład, ile za tą bym dostał? Za tą bym dostał 51 centów. Znaczy, jakby ktoś kupił, nie? Wiecie, o co chodzi? Oj, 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 oj. Oj, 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 ta kosztuje aż 10 euronów. Okej, otwórz pojemnik. Ostatni, ostatni pojemnik w tym sezonie. Kurde, no i idź pana w cholerę. <laughs> To wszystko. To wszystko, co mogłem kupić. No, nie jest tak źle. Mogło być gorzej. Trafił się nam naprawdę fajny jeden skinek fioletowy. Reszta to tam ten do sprzedaży <laughs> pójdzie. Oprócz auga, bo skina do auga to nie mam. I no, dużo teraz mam tych naklejek. Ja pierdzielę, ale dużo mam tych naklejek. To mogę sobie chyba teraz sprawdzić, ile ta na rynku kosztuje. Albo sobie po prostu sprawdzę tak, o, to jest ta 100 fioletowa. 100 fioletowa, 100 fioletowa. Gdzie ona jest? Gdzieś ty jesteś. Tutaj gdzieś będzie. Bum, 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 bum. Czy tutaj? To jest ta 100, ale niebieska. Tutaj jest 100 fioletowa, ale tu są dwie 100 fioletowe, to spadam na obydwie od razu. Ta kosztuje 25 centów, ktoś ją wydał na 25 centów. A ta powinna chyba raczej tyle samo. A, bo to jest ta fioletowa, a tamta była bardziej różowa, no dobra. No 8 jest, są niektóre po 8, po 4 i jedna po 25, okej. No dobra. Okej. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie strzelić łapki w górę i subika. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i na razie, pa, pa, cześć!